A teraz przyszła pora na życzenia.
Życzenia.
Piotr,
Co tam?
powiedz jakiegoś suchara. Na początek odcinka.
Co chcesz, co chcesz usłyszeć?
Na temat y, rabatu.
Rabatu?
No.
No dobra. To jest tak, że często y, zderzamy się z takimi pytaniami, y, kiedy klient przyjeżdża. Nie każdy oczywiście, ale że tak powiem, część klientów y, myśli, że jak przyjedzie, to albo dostaną coś w gratisie, usługę przykładowo o wartości pięciuset złotych, tak jak myślą, albo po prostu jakiś rabacik na cenie. Oczywiście my możemy udzielić tego rabatu. Rabat oczywiście sto procent do jakiej chcecie kwoty. Może być tysiąc, może być dwa, może być dziesięć. sto procent rabatu. Polega to na tym, że no, no, klient nic nie płaci, a my nic nie robimy, nie? No.
<laughs> Tak to wygląda.
I to, jak to mówią, gratis to uczciwa cena, nie?
No.
Między prawdą a wodą.
Tak. Jeśli my nic nie robimy i ktoś nic nie płaci, to tak, to prawda. To jest uczciwa cena.
No i co? Każdy jest zadowolony.
No.
Prawie.
Lecimy z odcinkiem. A więc tak, mamy tutaj takiego pacjenta na korektę, na powłoki, na folię, na wnętrze. Także to jest ostatni projekt przed, yy, przed świętami nasz, jeżeli chodzi o tego typu usługi. No, no i cóż, miejmy nadzieję, że się też wyrobimy przed Wigilią, ponieważ tydzień jest krótki, a jeszcze mamy dużo klientów umówionych na przedświąteczne clean and wash. Także, hmm, Piotr, damy radę?
No, no, może przy dobrych wiatrach.
Może, nie? Sprawdźmy stan lakieru. Oj, to nie będzie tak widoczne akurat, może w tym świetle, może, ale zobaczcie, no trochę grubych rys jest. A nawet sporo. A jak to w lakierze B M W, no niestety e, nie idzie on na kompromis. Dlatego trzeba troszkę bardziej się postarać, żeby, no, żeby to jednak jakoś wyglądało. Generalnie mamy bardzo ładny kolor, barwa samochodu. Dlatego też fajnie też yy, autko będzie wyglądać już finalnie zrobione, zabezpieczone. No. Zaraz wam pokażę pod lampką inspekcyjną, jak lakier wygląda. Zobaczcie, jakie fajne wnętrze ma. Oj, zamknięte auto niestety. Nie będę po kluczyki szedł. Później wam pokażę. No, ale zobaczcie, pod lampeczką już wam pokazuję, jak to wygląda. No.
Także jest sporo mikrorys. Generalnie im niżej, tym więcej standardowo. Im wyżej, tym mniej. Natomiast też usługa nie przewiduje jakiegoś tam zbyt dużego, grubego cięcia, ponieważ też nie ma to sensu, żebyśmy ścinali ileś tam mikronów tego lakieru i po prostu go osłabiali. Ma być to zrobione w sumie tak, jakby to powiedzieć, jakość i cena, żeby współgrały razem ze sobą. <laughs> Nie no, generalnie standardowo zabezpieczenie powłoką od CarPro. Dwie warstwy bazy plus jedna warstwa top coatu. I fajnie się to trzyma. Generalnie do pierwszego jakby większego odświeżenia czekamy jakieś piętnaście tysięcy kilometrów. B M eczka wypolerowana. I słuchajcie, tutaj będziemy kończyć ten odcinek, gdyż musimy ją teraz umyć. Nam tu jeszcze sporo zajmie. Święta tuż, tuż. E, musimy pracować, więc yy, więcej zobaczycie z tego projektu w następnym odcinku, a teraz przyszła pora na życzenia.
Życzenia świąteczne oczywiście, nie wielkanocne, chociaż też święta. Ale może zacznij.
Ja, ja?
No.
To musimy się szybko przebrać.
Dobra, jednak wypadło, że ja jestem pierwszy. No to tak, przede wszystkim chciałbym wam wszystkim życzyć wesołych świąt, żebyście karpia się najedli, uszek i troszkę barszczu. Czekaj, coś mi się tu w ten... No, no i przede wszystkim spotkajcie się z rodziną w miłej atmosferze, żeby ten czas spędzić jakoś radośnie przede wszystkim, żebyście dostali wspaniałe prezenty. I mam do ciebie jedną prośbę. Jeżeli jedziesz gdzieś dalej do rodziny, no to uważaj na drodze, bo jest dość ślisko i wiadomo, różnie to bywa. A bez ciebie to już nie będzie to samo. Także życzę tobie i wszystkim radosnych i wspaniałych świąt.
Słuchajcie, no <clears throat> czego to ja wam mogę życzyć w te święta, w te nadchodzące święta bożonarodzeniowe? Hm. A no słuchajcie, niczego innego jak tego, czego bym sobie sam życzył. A mianowicie Mm, kompletu domowników przy rodzinnym stole, dwunastu potraw, czyli tradycji wigilijnej, e, prezentów pod choinkę. <clears throat> Oczywiście takich, jakie byście chcieli, aczkolwiek według mnie najlepszy prezent e, to jest taki prezent, który dostaje się od serca i nie jest to, i nie musi być to rzecz materialna typu smartfon za sześć tysięcy. Liczy się gest. Co dalej? <clears throat> Słuchajcie, jedzcie do syta, ponieważ to jest taki okres, że nie trzeba patrzeć na diety i inne tego typu rzeczy. Na to jeszcze przyjdzie czas. A jeżeli się już najecie tak do syta, słuchajcie, konieczny, a wręcz wskazany jest odpoczynek. Ale to, żeby, żeby był odpoczynek taki, wiecie, hmm, bez zmartwień, bez zawracania sobie głowy jakimiś sprawami prywatnymi, nawet według mnie takimi jak ja mam, jeżeli chodzi o, o, o firmę, ponieważ jeśli ktoś prowadzi działalność, no to wie, że spraw jest dużo do ogarnięcia i one są codziennie, tak? Dlatego nie zawracajcie sobie głowy takimi rzeczami i jeszcze na to przyjdzie czas. Cóż więcej mogę Wam życzyć? Ano ciepła rodzinnego, e, miłości, uśmiechu, śpiewania kolęd. Alkoholu również, słuchajcie, no to jest taki okres, że trzeba się czasem napić. Wesołych świąt, do zobaczenia po świętach.